Kolędowych. I inne już jako kapłan, moi drodzy. Jak powiedziałem wcześniej, ja wychowany na wsi, kiedy była kolęda, to było święto. Święto, prawda, na wiosce. Kiedy pracowałem w parafii w Dęblinie, e, tam osiem lat pracowałem, właśnie między innymi tam spotkałem pana Sebastiana, który jesteśmy, jesteśmy bardzo wdzięczni, panie Sebastianie, że, że tutaj pan obsługuje te, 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 tego organistę, prawda, elektronicznego, zgodził się, przyszedł i tam go właśnie pierwszy raz spotkałem, tego człowieka. Jeszcze jako młody chłopak taki, potem poszedł w świat do Wrocławia, wyuczył się na oficera Wojska Polskiego, pracował w Warszawie, tam spotkał piękną niewiastę z Wólki Soseńskiej. I ich połączyłem w Mordach, wtedy już pracowałem w Żelechowie, przyjechałem do Mordów i ich tam właśnie połączyłem, także już się znamy ponad ćwierć wieku. No, ale wracając do Dęblina, moi drodzy,